I naszych wykładowców. Było to wspaniałe miejsce naszych spotkań właśnie z twórcami i z przyjaciółmi. I z, to będziemy pamiętali zawsze i, i, i będziemy z tego dumni, można powiedzieć. Dlatego dziś pragnę wyrazić swoją olbrzymią radość, że jesteśmy tutaj, że bierzemy udział w tej niecodziennej uroczystości i również w imieniu mojego następcy, dziekana Janka, Jana Słyka, chciałbym przekazać gorące podziękowania organizatorom tego, tego eventu. Przy okazji wyjaśnię, dziekan Jan Słyk nie mógł dzisiaj wziąć udziału w tej uroczystości ze względu na poważną kontuzję prawej ręki. Także to jest... <laughs> A prawa ręka jest potrzebna do witania się, składania gratulacji.
È un grande abbraccio dall'Italia, un grande abbraccio e un applauso per il nostro grande pittore, amico polacco.
Mam, mam również e, wielką przyjemność e, wręczenia pani Katarzynie Napiórkowskiej medalu okolicznościowego związanego ze stuleciem naszego wydziału.
A córki?
Za młode chyba.
To jest, to jest tak. Jest to